Ci, co znaleźli miłość prawdziwą, swoje szczęście odnajdą. Ci, którymi nie rządzi chciwość, nie, swoje szczęście odnajdą. Ci, co wiedzą, co to uczciwość, swoje szczęście odnajdą. Masz przy sobie ludzi, którzy zawsze ci pomogą, murem staną za tobą, więc doceń to. Życie ciągle zatacza swój krąg, z podwójną siłą odbija się każdy błąd. Szukając szczęścia, ty bacz na każdy krok. Gdy myślisz, że trzymasz je w garści, ono wypada ci z rąk. Rodzimy się sami, umieramy sami, zaplątani w pożądania sieci i...
Do wody demineralizowanej. Czy ktoś już umie to powtarzać, czy jeszcze nikt? Może koleżanka spróbuje.
Demineralizowanej? Demineralizowanej.
Super, udało się. Dobra, i teraz będziemy wsypywać nadmanganian potasu, K M N O cztery, jeśli komuś coś to mówi. I on ma bardzo ładny kolor. No. Dobra. Możesz siadać. Tak, bardzo ładny fioletowo-różowy kolor ma. Jeśli wsypalibyśmy więcej kryształków, to byłby bardzo ciemnofioletowy. Trzeba to dobrze wymieszać. A w drugiej kolbie, bo nie powiedziałam wam, w drugiej kolbie będziemy, bo szkło laboratoryjne to jest, znaczy to akurat szkło to jest kolba. I ono jest odporne na różne kwasy, bo jeśli wrzucilibyśmy kwas do szklanki, to mogłoby to wyżreć, a tutaj to jest bardziej bezpieczne. I w drugiej kolbie będziemy mieszać cukier, zwykły cukier taki, jakim słodzimy herbatę, i oprócz tego udrażniacz do rur, który zawiera wodorotlenek sodu, który jest silnie żrący, dlatego nie będę Was prosić do pomocy.
Czy wszystkie dzieci wszystko widzą? Może coś zabrać ze stołu. Wszystko widzicie? A co przeszkadza?
Wszystko! Mieszamy, aż się rozpuści. To jest woda zdemineralizowana razem z udrażniaczem do rur, takim kretem, jaką, jaki mają na przykład wasi rodzice w domu, żeby czasem przetkać rury. I zwykły cukier. Musi być dobrze rozpuszczony.
Wlewamy jedno do drugiego.
I powstaje nam kameleon.
I musicie mówić, jakie kolory są. Jaki kolor jest teraz? Zielony. Widać dobrze? Myślicie, że jeszcze zmieni kolor, czy już nie? Czerwony nie będzie. Jaki? Robi się żółty, super. Ale musimy chwilę poczekać. Trzy lata. Coraz bardziej żółty jest, widzicie? Obsługa sprzętu też widzi? Oni nie są zainteresowani, chemia ich nie ciekawi. Dobra, zrobił się żółty.
Słuchajcie, chciałam powitać dzisiejszych gości. Panie nam się przedstawią i powiedzą, na jakiej jesteśmy uczelni, z jakiej są uczelni, żebyście mieli orientację, tak? I przyszły dzisiaj poeksperymentować z wami, a ja mam taką ochotę i żałuję, że nie przewidziałam, bo klasy trzecie gimnazjum to tu powinna być tablica i co panie powiedzą, powinna być od razu reakcja i to powinny trzecie klasy napisać. Tak myślę, że by sobie poradziły, ale póki co już tego sprawdzać nie będziemy, ale nie wiem, czy pani Małgosia Czucha, jak tu przyjdzie, to nie będzie chciała to jeszcze reakcjami opisać, tak? A teraz poproszę panie, żeby nam się przedstawiły, bo warto wiedzieć, z kim się mamy dzisiaj, z kim się dzisiaj spotkaliście. Bardzo proszę.
Dzień dobry, ja się nazywam Klaudia, studiuję chemię na Politechnice Gdańskiej.
Widzicie? Tak, brawo dla pani. Dziękujemy bardzo.
Ja mam na imię Olimpia i studiuję chemię na Uniwersytecie Gdańskim.
Dobrze, dziękujemy.
A ja nazywam się Ewa. Ja nazywam się Ewa i studiuję filologię rosyjską, a chemią pasjonuję się po szkole.
Na dnie tej dużej kolby, która jest na środku stołu, mamy znowu perhydrol. I teraz wsypiemy do niego łyżeczkę. Wsypiemy łyżeczkę y, nadmanganianu potasu, ale musicie nam trochę pomóc. Będziecie głośno liczyć do trzech. Będzie jeden, dwa i na trzy wsypiemy łyżeczkę do kolby. Ale liczenie musi być porządne, żeby pani Klaudia usłyszała. Ok, więc zaczynamy. Zaczynamy liczyć. Trzy, cztery, jeden. Dobra. Nie można zrobić tego eksperymentu jeszcze raz, bo po wsypaniu nadmanganianu do perhydrolu nastąpiła taka reakcja, że w kolbie w ciągu sekundy zrobiło się sto stopni, czyli zaczęło wszystko wrzeć. Teraz kolba jest gorąca. Jeśli wsypiemy znowu nadmanganian potasu, to wszystko będzie chlapać i pół sali gimnastycznej będzie fioletowe, a ciężko to zmyć, a chyba nie chcemy mieć fioletowej sali.
A już uczestniczyłeś w jakichś atrakcjach?
Tak.
W jakich?
Tam coś na sali z chemii było? I, i, i...
I jak ci się to podobało?
Nudno było.
Wywnioskowałeś coś z tego, czy nie za bardzo?
Dziewczyny fajne, ale reszta nie. Żadne eksperymenty mnie nie zaciekawiły, tak? To było po prostu nudne, długo to wykonywali, nie pokazywali tego dokładnie, naprawdę nie podobało mi się.
A jak... A...
Jak ci się tu podoba?
Jest bardzo fajnie, ogólnie dzień y, otwarty, jest dosyć spoko, wszyscy się bawią. Y, zajęcia chemiczne były bardzo fajne. Teraz układamy Lego, powiedzmy, to jest bardzo fajne zajęcie. No, podoba się wszystkim, układamy jakby takie drony.
Bardzo fajnie, bardzo dużo atrakcji, z których e, korzystaliśmy. No i jesteśmy bardzo najedzone.
Jest trochę nudno.
Dlaczego jest nudno?
Bo musimy siedzieć z nauczycielami.
A jakby było bez nauczycieli, to jakbyś sobie to wyobrażał?
Byłoby o wiele lepiej, ponieważ moglibyśmy chodzić, nie wiem, na salę i to na salę gimnastyczną i do innych sal.
Ale teraz sobie też możesz chodzić na salę gimnastyczną, więc co za różnica?
Nie mogę!
Czemu?
No bo teraz mnie wyciągnęli do wywiadu, a tak naprawdę to mam jakieś zajęcia w sali.
Ale jesteś bardzo kreatywnym człowiekiem i wyciągnęliśmy z tego powodu ciebie do wywiadu.
Nie wątpię.
Dokładnie.
Nawet jest fajnie, najbardziej spodobały mi się te roboty, a tak to te z tą krwią też fajne było.
Jaki eksperyment ci się najbardziej podobał?
Yy, eksperyment najbardziej mi się podobał yy, pasta <laughs> dla słonia.
Bardzo fajnie. A z czego konkretnie korzystałyście?
Nauczyłam Wiktorię grać w klasy.
No, mieliśmy ten pokaz na sali, coś związane było z chemią. To bardzo fajny eksperyment. Eksperyment.
Eksperyment, dobra. A co ci się tam najbardziej podobało?
No w ogóle te...
Ten, jak to się nazywa?
Ty...
Lokomotywa, o.
O.
No lokomotywa, albo to, że były propozycje, żeby szkołę wywalić do góry.
Sztuczna kre... Jak to jest być szkolną maskotką?
E, Bardzo interesujący zawód.
Pracujesz sam czy z kimś?
E, Na zmianę z kolegą.
Jak się nazywa?
Krystian Szymczak.
Fajnie. Gorąco ci jest w tym kostiumie?
Na razie nie, pogoda dopisuje.
Dobrze. Jak ludzie reagują na misia?
Z radością na twarzy.
Czy nie miałeś problemu z założeniem tego kostiumu?
E, Miałem i musiał mi pomóc kolega Filip Walkusz.
Aha, dobra. Ostatnie pytanie. Mogę przymierzyć głowę?
Możesz.
Czy jest szansa na zrobienie takiego komputera, który był i bardzo wydajny, i tani?
Wiesz, to jest też um, prawo Moore'a, tak?
Raczej nie.
Prawo Moore'a, czyli to, co jakby Intelowi przyświeca od lat, że nie pamiętam dokładnie, czy tam było co roku, czy co ileś lat, ale w każdym razie, że liczba um, moc obliczeniowa procesorów się podwaja co jakiś czas, tak? Także one, wiesz, prędzej czy później będą tak wydajne i będą też tanie. <clears throat> Bo technologia, która powiedzmy dziesięć lat temu była ultra droga, tak? I była jak na tamte czasy bardzo wydajna, no to wiesz, z czasem staniało i tak dalej.
Ym, jeszcze jedno, czy istnieje coś takiego, jakby komputer byłby już y, taki wydajny, że bardziej by się nie dało?
E, to jest możliwe, bo to zależy od tego, jak bardzo zejdziemy w procesorze do... No to zazwyczaj chodzi o zmniejszanie ich rozmiarów, tak? No to w pewnym momencie one będą tak małe, że nie będziemy w stanie bardziej ich pomniejszyć. I to jest jakby granica wydajności komputerów. No,
Co jest tańsze?
Ja mam programy.
E, la- laptop, z mo- e, laptop czy komputer z monitorem na przykład?
jak masz e, laptopa, jak masz stacjonarny, no to po co masz brać stacjonarny, który jest praktycznie... No dobra, one są wydajniejsze czasami, tak?
Do, do komputera.
Mają lepszą kartę graficzną i tak dalej.
Ale mi chodzi do gier, tak. Do gier.
No taki do gier, no to wiesz, no mi się wydaje, że mimo wszystko...
Laptopa nie złożysz.
Mi się wydaje, że laptop.
Czy w tym, y, powiedzmy, stuleciu dałoby się stworzyć taką grafikę, która była, byłaby tak realna jak rzeczywistość?
Powiem ci, że z tym jest problem, bo na przykład e, sama kwestia badania światła e, to jest rzecz tak obliczeniożerna, że naprawdę te karty graficzne musiałyby być bydlakami strasznymi, tak? Musiałbyś mieć, nie wiem, no naprawdę dużo mocy obliczeniowej na to, tak? Żeby to było jak rzeczywiste, ale no zauważ, że no gry, które są teraz, są, no mają całkiem niezłą grafę.
The Order. The Order.
Dlaczego y, producenci, powiedzmy, konsol nie robią tak dobrych, y, po prostu tak dobrej grafiki na przykład jak w komputerach?
Jest. Pokazałem
No, konsola. Znaczy, właśnie to jest to, że konsole, jak już produkujesz, idą na produkcję masową, tak?
Ja nie mam węgla, żeby to przepalić.
To jest jedna generacja, która idzie co raz na jakiś czas. Eee, no i to właśnie od tego zależy, że konsole są zawsze z, z tyłu za P C-tami. No bo na P C tak, wiesz, wyjdzie nowa karta graficzna, no to sobie po prostu wymienisz i spoko. A w konsoli, no tak, kurczę, no nie bardzo, nie?
Aha.
Czekasz, czekasz na nową.
Dokładnie.
Ale, ale konsole mają to, to do siebie, że mają najlepsze procesory, bo na przykład e, PlayStation, PlayStation trzy miał sześciordzeniowy, PlayStation dwa, jeśli nie mylę, e, czterordzeniowy, a P S P miał, miał dwu i PlayStation jeden chyba miał jedno.